Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzymy Państwu,
Abyście zawsze w swoich rodzinach przedkładali pracę zespołową
Nad indywidualnymi aspiracjami, a do wigilijnego stołu zasiadali z otwartym sercem na drugiego człowieka.
W nowym roku nie zapominajcie jednak o pogłębianiu swojej wiedzy, zwłaszcza w dziedzinie historii. Pomogą Wam w tym nasze wystawy i katalogi.
Rozwijajcie też swojego ducha, sięgajcie po książki i odwiedzajcie galerie sztuki, albowiem kto poświęca swój czas kulturze, nie myśli o wojnie.
skupcie się również na efektownej i efektywnej pracy. Oby wasi szefowie zawsze potrafili ją docenić i hojnie wynagrodzić.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!